Dzisiaj rozpoczynamy serię spotkań, w których zabiorę Państwa w krainę niepewności. W krainę, gdzie wydawałoby się Wam, że wszystko jest okej, dzieci są bezpieczne, a jednak niebezpieczeństwo czai się za rogiem. Gdzie pięknie opakowane substancje wręcz tętnią chęcią zrobienia krzywdy naszemu zdrowiu. Zapraszam do odcinka. Dowiemy się, jak możemy sobie pomóc wbrew temu, co ci pociągający za sznurki, tworzącymi różne niebezpieczne sytuacje na ziemi, chcieliby, żebyśmy no nie dali rady. A my sobie damy radę, bo znaleźliśmy sposób na pozbycie się tych pewnych toksyn, które nam dostarczają. Ten film nie jest poradą medyczną ani zaleceniem lekarskim. Jest tylko stwierdzeniem pewnych faktów. Natomiast jeżeli potrzebujesz porady medycznej, udaj się do lekarza. Pierwsza toksyna, o której będziemy mówić, jak sobie z nią poradzić, skąd się bierze, jakie jest jej zagrożenie dla nas i dla naszego zdrowia, naszych dzieci, to aluminium. Swego czasu było diablo drogie, ale w tej chwili dzięki temu, że rządy dają preferencyjne ceny na energię elektryczną dla producentów aluminium, stało się od tak dostępne od ręki. Wszędzie, gdzie nie spojrzycie, jest aluminium. Kiedyś, żeby docenić, gloryfikować osobę George'a Washingtona, w Stanach Zjednoczonych przed Białym Domem, w tym obelisku Waszyngtona, na samej górze postawiono grania, taki ostrosłup z aluminium. Bowiem kiedyś aluminium było w cenie. Teraz jest to bardzo tania rzecz. Wiemy, że służy nam, że pomaga, prawda? Folię możemy owinąć i trzyma temperaturę, ale broń was Boże zapiekać w folii aluminiowej. Jeżeli rybki smażycie na grillu w folii aluminiowej, to aluminium przenika do ryby. Jeżeli zawijacie dziecku kanapkę, bo nie daj Bóg z ogórkiem albo z kiszoną kapustką, z czymś kwaśnym, w folii aluminiową, wytwarza się tam ogniwo elektryczne i aluminium przedostaje się do żywności. Dosłownie kropki tego aluminium i dziecko będzie to jadło. Jeżeli chcielibyście się samodzielnie dowiedzieć czegoś o aluminium, o jego toksyczności, Zapraszam do przeczytania tej książki. Aluminium. Bart Egartner. Bardzo ciekawa książka. Na podstawie tej książki Balt T V nagrał cztery odcinki, z czego jeden został wykasowany. To ten o pewnych procedurach medycznych, w których znajduje się aluminium. Ale o tym to zapewne wiecie. Naszą przygodę z aluminium zaczniemy od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego, kiedy w Wielkiej Brytanii, w Kornwalii, w tej właśnie miejscowości, Camelford, z oczyszczalni ścieków na skraju Badmere Moor, obsługującej tą miejscowość, wyciekło dwadzieścia ton siarczanu glinu. Ludzie, którzy pili wodę, mieli problemy ze zdrowiem. Dochodzenia rządowe, tuszowania sprawy i tym podobne. Aż w dwa tysiące czwartym roku zmarła w wieku pięćdziesięciu ośmiu lat Carol Cross na rzadką i agresywną postać choroby Alzheimera. Jej mózg zawierał bardzo wysoki poziom aluminium. Osobą wezwaną do badania jej mózgu był profesor Chris Axley. Stwierdził on zawartość glinu na poziomie dwadzieścia trzy mikrograma na gram mózgu, gdy norma to od zera do dwóch mikrogramów na gram. Jak twierdzi profesor Axley, aluminium jest obecnie dodawane do wszystkiego, co jemy, pijemy, wstrzykujemy, wchłaniamy i nikt nie wie, czy te poziomy, które spożywamy, są bezpieczne. Ale jest wszystkim znane, że aluminium w wysokich poziomach jest uznaną neurotoksyną. Aluminium zawarte w wodzie oraz pestycydy między innymi blokują uwalnianie witaminy D trzy z wątroby. A przecież wiemy, że witamina D trzy może blokować powstawanie wszelkich nowotworów. A jak wykazały ostatnie prace poznańskich naukowców, pomaga też przy leczeniu nowotworów. Glin gromadzi się w hipokampie, który odpowiada za procesy poznawcze. Kumulacja glinu w mózgu wywołuje zaburzenia mowy, pamięci, koordynacji ruchowej, drżenie mięśni, paraliż. Przyspiesza rozwój choroby Alzheimera. Doświadczenia na zwierzętach wykazały jego wpływ na układ rozrodczy. Glin hamował zdolności rozrodcze, wpływał negatywnie na płody. Były one mniejsze i rozwijały się wolniej. Drogami oddechowymi wchłania się lepiej niż pokarmowymi. Glin ma zdolności pobudzające receptory estrogenowe. Uznano go za kseroestrogen. Nazywa się też takie substancje metaloestrogenami. Bo nie tylko aluminium, ale też metale ciężkie mają te właściwości.
Tylko w przeciwieństwie do hormonów estrogenowych, kseroestrogeny wchodzą w nierozerwalne połączenie z tym receptorem. Przestają go pobudzać dopiero wtedy, kiedy receptor ulega anihilacji. Jest trawiony i unicestwiany. Natomiast normalne estrogeny tylko na pewien czas łączą się z receptorem, a później go zwalniają. I stąd mamy też problem, gdy spożywamy różne substancje płynne, które stały na słońcu, a są w butelkach plastikowych. Tam są bisfenole, ftalany, substancje, które też mają właściwości estrogenowe, kseroestrogenów, przenikają do płynów. Aluminium przyczynia się do rozwoju raka piersi. Udowodniła to pani doktor onkolog Philippa Darbre. Ze swoimi odkryciami chodziła wszędzie, do wszelkich tych stowarzyszeń Amazonek finansowanych przez tą różową kokardkę, ale nikt nie był tym zainteresowany. Byli zainteresowani, jak kobiecie ułatwić życie, kontakt z psychologiem, jak zmieniać opatrunki, gdzie kupić opatrunki na te rany, plastyka piersi, ale nikt nie był zainteresowany, żeby interweniować na przykład w szkole, żeby dziewczynki uczyć, że nie wolno używać dezodorantów z aluminium, co u Niemców już jest normalne. Każdy szuka aluminium free dezodorantów, a u nas? U nas się nic o tym nie mówi. U nas jesteśmy na etapie nie wywołuj wilka z lasu. Po co mówić o tym? Może jak się Polacy dowiedzą później, to wymrze ich kilkaset tysięcy, może więcej. Ktoś będzie zadowolony. Bo niektórzy mówili, wiecie Polacy, my wiemy, że to Polska jest wasza, ale jakbyście się trochę posunęli, to byłoby miejsce dla wszystkich. No, a ja bym chciał, żebyśmy, żeby nas było tyle, żebyśmy nie musieli się posuwać. Jak widzicie Państwo, na tym zdjęciu, to jest zdjęcie wykonane przez panią Philippe Darbre, komórki gruczołu piersiowego otaczane przez aluminium zmieniają się w komórki nowotworowe. To samo na tym drugim zdjęciu widać komórkę gruczołową otoczoną przez aluminium. Ale aluminium znajduje się także w opakowaniach mleka w kartonach albo piwa. I ponieważ są to substancje kwaśne, więc rozpuszcza się w nich. Dlatego my staramy się, pierwsza rzecz, wybierać szklane opakowania. Czy to alkohol, czy mleko może być w szklanych opakowaniach, tak jak było kiedyś dawno temu za Gierka.
Dzisiaj siarczan aluminium jest dodawany w oczyszczalniach do wody w celu poprawienia jej przejrzystości, do kremów, past do zębów, aby była lepsza kremistość, do dezodorantów, aby się nie pocić, do produktów spożywczych wymagających środków spulchniających, takich jak ciasta, bułeczki, chlebusie. Cukierki dla dzieci zawierają barwniki spożywcze wzmocnione aluminium. Aluminium jest także w żywności przetworzonej. Znajdujemy go w herbacie, napojach słodowych, kakao, niektórych winach i napojach gazowanych, w aspirynie, w lekach odkwaszających żołądek. Oraz są także dodawane do szczepionek. Proszę, tutaj mamy tylko składy tych szczepionek. W tym produkcie Diper T mamy więcej niż siedemset mikrogramów aluminium, czyli zero przecinek siedem dziesiątych miligrama aluminium. W tym produkcie mamy też tiomersal, czyli pięćdziesiąt procent wagowych rtęci. Inny tutaj u góry, jak widzimy, zawiera oprócz trzystu miligramów aluminium jeszcze formaldehyd. Jak wiemy, jest to neurotoksyna pierwszej grupy oraz także fenoksyetanol, który jest zabroniony jako konserwant w Japonii. Nie wolno go w środkach kosmetycznych używać, a we Francji w kosmetykach dziecięcych do czwartego roku życia nie wolno ich używać. Następny produkt zawiera zero przecinek pięć miligrama, czyli pięćset mikrogramów aluminium i to podajemy na przykład noworodkowi, nieważne czy ma trzy i pół kilo, czy ma niską wagę urodzeniową, liczy się, że ma być podane. A w tym produkcie znajduje się też formaldehyd i fenoksyetanol. Aluminium dodawane jest także do szkła w celu poprawienia jego przejrzystości. Bardzo dobrze, jeżeli to jest na przykład szyba samochodowa, samolotowa, żebyśmy dobrze widzieli. Ale w tych naczyniach, w których pijemy alkohol, który ma odczyn kwaśny, aluminium się wypłukuje. A jeżeli jest na przykład taka kryształowa karafka, która ma aluminium i ten alkohol tam stoi, to tym bardziej sobie stoi, stoi i aluminium się wypłukuje, a my to wchłaniamy. Tylko pamiętamy, że przez przewód pokarmowy aż tak dużo się nie wchłania, jak przez drogi oddechowe. Jedno z badań profesora Exleya dotyczyło zawartości aluminium w mlekach modyfikowanych dla dzieci do pierwszego roku życia. Przebadano szesnaście wiodących firm brytyjskich. Wyniki opublikowano w dwa tysiące dziesiątym roku i wykazały, że poziom aluminium był wyższy niż dopuszczalne poziomy w wodzie pitnej, a w niektórych przypadkach był czterdziestokrotnie wyższy niż stwierdzony w mleku matek. I teraz, jak możemy sobie poradzić z aluminium zawartym w naszym organizmie? Jak to przechwycić? Według profesora Exleya najlepszym lekarstwem na aluminium w naszym organizmie jest krzem.
Krzem możemy uzyskać pijąc wody termalne różne, głębinowe, tam gdzie jest duża zawartość krzemu. Jeżeli jest nawet termalna, to lepiej się krzem rozpuszcza. My natomiast na ziemi możemy wykorzystać skrzyp. Tylko skrzyp musi być gotowany co najmniej pół godziny. Najlepiej pokroić to drobno i gotować pół godziny. Inny sposób to zasuszyć skrzyp i zemleć. I wrzucamy tak na przykład łyżkę stołową na dwie osoby dorosłe do zupy i gotujemy taki rosół na początku, godzinę, dwie, trzy, bowiem dopiero po pół godzinie gotowania krzem wydziela się ze skrzypu. Nie zmienia wartości smakowych, nie daje zapachu. Tylko trzeba to zemleć, ponieważ skrzyp się nie rozpuszcza tak jak pietruszka czy marchewka i mielibyśmy wrażenie, że patyki mamy w zupie. Możemy też sobie popijać herbatkę skrzypową, tylko musimy pamiętać, że herbatka ze skrzypu to jest raczej moczopędna, ponieważ jeszcze za krótko się parzy. Możemy tą herbatkę mieszać nawet skrzyp z jaśminem. Bardzo fajnie pomaga. Ale fajny jest też dodatek kwiatka forsycji, który możecie sobie pozrywać, zasuszyć i dodawać, podobnie jak malwę. Malwa ma fajny odczyn kwaśny i ładnie rozpuszcza nam aluminium. Inny sposób, jak można wykorzystać skrzyp, to robienie z niego gnojówki. Kwas krzemowy, który się wydobywa wtedy ze skrzypu, można używać na ogródku, zabezpiecza przed różnego rodzaju grzybami. Można też łączyć z gnojówką z pokrzywy. Bardzo świetnie się uzupełniają. Musimy pamiętać o jednej rzeczy, że jeżeli spożywamy dużo wywarów z, ze skrzypu, czyli z krzemem, musimy spożywać witaminę B jeden, tiaminę. I to byłby koniec pierwszego naszego odcineczka, jak zwalczyć aluminium. Zapraszam do następnych odcinków, jak możemy sobie pomóc przy toksynach z życia codziennego.